Ze mną jest Mateusz Możdżeń, witaj.
Tam.
Powiedz mi o swojej karierze. Jak to się wszystko zaczęło, bo jest dość bogata jak na twój wiek.
No, zaczęło się przede wszystkim tam, gdzie się urodziłem, czyli w Warszawie. Był to Ursus Warszawa, mój pierwszy klub, w którym spędziłem 8 lat. Także jestem wychowankiem tego klubu i czasem w późniejszych latach myliło się, że jestem wychowankiem Lecha Poznań, z tego względu, że kolejne lata spędziłem w Amice i w Lechu Poznań 5, także jest to kupę czasu spędziłem w Wielkopolsce i tam jakoś tam czułem jako to mój drugi dom. I tak się potoczyły losy, że następnym etapem była Lechia Gdańsk, czyli teraz nad morze ruszyłem <laughs> i po roku znalazłem się tutaj i znów całą Polskę w dół zjechałem i kolejne teraz do góry, tak? I jeszcze brakuje tylko chyba środka Polski.
Miałeś inne propozycje. Co było takim czynnikiem decydującym, że będziesz grał w Podbeskidziu?
Przede wszystkim była tam jakaś mowa szczera, że będę grał w swojej pozycji, którą preferowałem, czyli był to środek pomocy i na tym chciałem się skupić. I myślę, że to była przede wszystkim ta ważąca, ważąca sprawa, bo reszta jest mniej ważna, wszędzie się żyje podobnie, wszędzie są, nie wiem, sklepy, jakaś rozrywka, także wszędzie da się żyć.
Masz już duże sukcesy na swoim koncie. Jakie nadzieje wiążesz z klubem?
Jeżeli patrzymy na siebie, tak, bo przede wszystkim na początek patrzy się na swoją osobę i jest to na pewno regularna gra, bo w ostatnim roku w Gdańsku tej gry w moim mniemaniu było zbyt mało i chciałem się skupić na tym, żeby te występy były od pierwszej minuty przede wszystkim. Znaczy do 90 no to różnie bywa, prawda, ale przede wszystkim te występy w pierwszym składzie były największym czynnikiem, a wiadomo, że pewnie po cichu każdy by chciał, każdy by tu liczył na tą pierwszą ósemkę, ale tego nie jestem w stanie obiecywać i na razie spokojnie liczmy punkty od meczu do meczu.
Koledzy w drużynie dobrze cię przywitali? Znałeś już kogoś wcześniej?
Właśnie niezbyt. Można powiedzieć, że tylko z boiska, tak można cześć, cześć, tego typu rzeczy z Maćkiem Korzymem i z Krzysztofa Chrapka znałem z Lecha Poznań, no ale tu go chyba tego nie ma, także z nim jakiś tam kontakt miałem, no bo z nim się żyło na co dzień w drużynie właśnie w Poznaniu, a na dzień dzisiejszy ten, kto przyszedł, czyli Mateusz Szczepaniak, to też ten tylko z tych nowych zawodników, także nikt więcej.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.